Pewnie dziwicie się, kim ja jestem. Jakąś podróbą Nika? Albo kogoś innego? No dobra, już wam tłumaczę. Jestem Nikiem. Nie, nie jestem jego podróbą ani imiennikiem. Jestem sobą. Nick. Panosa. Pewnie mnie kojarzycie. Pewnie dziwicie się, jak wyglądam. No cóż, <laughs> moja pani mnie przemalowała. Tak po prostu, bo jej się nudziło. A mój stary kolor prawie się zmył. Może nie jestem idealnie pomalowany. Sorry, mucha mi latała. Może nie jestem idealnie pomalowany i jeszcze oczu nie mam pomalowanych. <clears throat> Bo muszę mieć trochę odróżniający się od sierści, więc pani chce coś tam dodać białego. Ale musi być odpowiedni pędzel, więc... W każdym razie... Pani znudził się mój stary kolor. No wiecie jak miałam poprzedni kolor, prawda? Miałem taki też czarny z derką i odmianą i nie wiem, czy miałam coś na nóżkach, nie pamiętam. Wiecie, ja tak jak moja pani mam krótką pamięć. No i dlatego pani postanowiła mnie przemalować, a w ogóle nie ma dużo czasu, bo są wakacje i w ogóle, o, Simba przyszedł, bo są wakacje i w ogóle, więc wiecie, jak to jest wakacje. Bo i koleżanki były na basenie, więc <clears throat> przemalowała mnie i już wam się prezentuję, jak wyglądam, jakie mam odmiany i w ogóle. Jak zapewne widzicie, mam na pyszczku taką nie do końca skończoną odmianę, ponieważ mojej pani stało się coś z białą farbą. Nie wiem, nie mówiła mi co, skończyła się albo coś. W każdym razie wygląda na tak, ta odmiana. Jezu, gdzie ta mucha lata? No dobra, <laughs> nie przejmując się muchem, tak wygląda moja odmiana, jak już wspominałem. Tu nie jest dokończone, ale myślę, że przeżyję na razie.
Oczywiście grzywa jest też nie za bardzo ładnie wykonana, ale to się zmieni po jeszcze kilku malowaniach. No. Uszko już się trochę zmyło, bo moja pani mnie często chwytała za uszy przy malowaniu. I w ogóle musi jeszcze raz dokończyć te części, przy których mnie często dotykała przy malowaniu, bo wiecie, nie wysłuchałem i chwytała mnie za byle co, żeby tylko mnie nie zepsuć. A i tak ma jeszcze parę plam od farby. No. Na nóżkach mam 4 śliczne odmianki. No. I jeszcze tu mam taką, która przechodzi mi pod brzuchem. I wychodzi tu. Ta odmianka jest ładniejsza, bo tutaj też zaczęło się coś dziać z farbą i się zrobiła siwa. No. Ogon trzeba tutaj dokończyć, bo się pofarbował od mojej nogi. I kopytka trzeba dokończyć, bo kopytka miał mieć inny kolor, ale jak widać chyba było za dużo wody, bo się zmyły. Co? Z mojej historii przemalowania to by było na tyle.